W rozdziale 11 listu do Hebrajczyków znajdujemy szereg przykładów wiary zaczerpniętych ze Starego Testamentu. Widzimy życie konkretnych ludzi, którzy dla nas, zmagających się z codziennymi wątpliwościami, niepewnościami, są przykładem wiary i wytrwałości. Tydzień temu słyszeliśmy fragment, w którym za przykład wiary zostali podani Abraham i Sara. Abraham, który uwierzył i to zostało mu poczytane za zasługę. Dzisiejsze czytanie zaczerpnięte z kolejnego, bo z 12 rozdziału listu do Hebrajczyków zaczyna się od słów: mając dokoła siebie takie mnóstwo świadków. Po prawie 2000 lat od powstania tego dzieła, jakim jest list do Hebrajczyków, moglibyśmy na podstawie żywotów świętych tę listę bohaterów wiary znacznie poszerzyć i inspirować się ich życiem, a przede wszystkim ich zapatrzeniem w Jezusa. Tak jakby wszyscy oni chcieli nam powiedzieć: patrzmy na Jezusa, który nam w wierze przewodzi i ją wydoskonala. Bo chrześcijanin ma biec ze wzrokiem wpatrzonym w Jezusa. Bo to Jezus jest tym, który w biegu wiary nas prowadzi. On także odpowiada za pomyślny koniec tego biegu, czyli doprowadzenie nas do mety. Autor listu do Hebrajczyków porównuje drogę chrześcijanina do biegu. Jest to bieg szczególny, bo nie skupia się na sobie i swoim tylko celu. Wręcz przeciwnie, autor listu pisze o biegu, którym otacza nas dookoła całe mnóstwo świadków. Nie widzów, którzy przyglądają się naszym zmaganiom, ale tych, którzy biegną wspólnie z nami, bo to jest nasz bieg życia. Bieg, który skończy się w Królestwie Niebieskim. Bieg, w którym nie jesteśmy jedynymi uczestnikami. W starożytnej Grecji biegi krótkodystansowe były najważniejszą dyscypliną Igrzysk Olimpijskich, bo każdą kolejną olimpiadę nazywano imieniem zawodnika, który w nich zwyciężył. I chociaż startowało w nich wielu sportowców, zwycięzca był tylko jeden. Wymagano nie tylko poprzedzającego bieg 10-miesięcznego treningu i diety, ale także pozostawienia z tyłu innych.
I chrześcijański bieg życia trochę przypomina greckie biegi olimpijskie. Nawet słownictwo użyte przez autora listu do Hebrajczyków było takie same jak w przypadku zawodów sportowych. Wzywając do odłożenia ciężaru grzechu, autor używa tego samego słowa, których w starożytności opisywano zdejmowanie ubrań stanowiących przeszkodę i obciążenie w wykonywaniu czynności sportowych dla atletów. Także w biegu chrześcijanina liczy się dobre przygotowanie i stawianie sobie konkretnych wymagań, takich jak modlitwa, post, dobre czyny, sakramenty, nieustawanie w walce ze swoimi grzechami i słabościami. Liczy się także osiągnięcie mety i to w jak najlepszym stylu. Zasadnicza jednak różnica między biegiem olimpijskim a biegiem w życiu chrześcijanina jest taka, że w naszym przypadku zwycięzców może i powinno być wielu, bo w naszym biegu życia nie możemy pozostawić innych za sobą. Ten bieg ma raczej przypominać sztafetę, w której nawzajem sobie pomagamy w dotarciu do mety. I tak naprawdę to jest siła i bogactwo Kościoła, że w drodze naszej wiary nigdy nie jesteśmy sami. A warunkiem zwycięstwa w biegu wiary jest dobiec do mety za Jezusem, bo to On jest przewodnikiem. I można powiedzieć, że w cudzysłowie biegnie On przed nami i przykładem własnego życia pokazuje nam, jak wygrać bieg wiary. Do tego też zachęca nas święty Wincenty Pallotti, byśmy starali się naśladować swoim życiem życie Jezusa Chrystusa. Bo Chrystus sam na ziemi nie prowadził wygodnego życia. Sam wziął krzyż i znosząc obelgi innych, przyjął za nas śmierć. Jego wzór ma nam pomagać, byśmy w obliczu przeżywanych trudności nigdy się nie załamywali. A Chrystus dzięki krzyżowi jest tym, który nasz bieg doprowadza do końca. Bez Jego krzyżowej ofiary nie mamy szans, najmniejszych szans, dobiec do mety. A biec za Nim to tyle, co naśladować Go. Wpaść na metę za Nim, biegnąc po Jego śladach, znaczy odnieść największe zwycięstwo.
Dzisiejsze drugie czytanie autor kończy frazą motywującą nas do jeszcze większego wysiłku. Pisze: jeszcze nie opieraliście się aż do krwi, walcząc przeciw grzechowi. Wcześniej mówił o tym, żeby odrzucić grzech jak ciężką szatę, która przeszkadza nam w biegu. Teraz mówi nam o walce z nim, używając obrazów przywołujących brutalny sport, stanowiący połączenie zapasów z boksem. Można powiedzieć, że było to coś w rodzaju dzisiejszego MMA. W cudzysłowie to podziwiam tych, którzy są w stanie to oglądać. Często płynie tam krew. W walce nie było remisów. Tak poważnie autor listu do Hebrajczyków spogląda na nasze zmagania z grzechem. Jesteśmy w walce z grzechem albo wygrani, albo przegrani. I nigdy nie ma szans na remis, bo z grzechem nigdy nie możemy polemizować. A więc bez kompromisów i odrzucając wszystko, co ma choćby pozór zła, wsparci wstawiennictwem naszych świętych bohaterów wiary, ale również wzajemną modlitwą i czerpaniem z bogactwa, jakim jesteśmy dla siebie nawzajem, jako wspólnota Kościoła, wytrwale biegnijmy zapatrzeni w Chrystusa, by osiągnąć wyznaczoną nam metę, czyli Królestwo Boże. Amen.